Polski rynek pracy, jak wynika z danych, jest coraz bardziej przychylny pracownikom. W tym roku spodziewany jest dalszy spadek bezrobocia, a także wzrost zatrudnienia. Najwięcej nowych ofert pracy będzie dla wykwalifikowanych pracowników z wykształceniem zawodowym i technicznym. Wychodząc naprzeciw takim zmianom na rynku pracy, również w powiecie golubsko-dobrzyńskim, szkolnictwo zawodowe tworzy nowe kierunki i kształci pod potrzeby pracodawców. Przykładem są dwie szkoły w powiecie, to Zespół Szkół numer dwa w Golubiu-Dobrzyniu i Zespół Szkół w Kowalewie Pomorskim. W dzisiejszym programie o kierunkach kształcenia pod potrzeby lokalnego rynku pracy powiemy na przykładzie tej drugiej szkoły w Kowalewie Pomorskim. Do tej pierwszej wrócimy w jednym z kolejnych programów. To tydzień techniki, który zorganizowano na terenie Zespołu Szkół w Kowalewie. Impreza przyciągnęła tych, którzy interesują się techniką i w przyszłości chcieliby pracować w tej dziedzinie. Dlatego nie zabrakło tego dnia gimnazjalistów z gimnazjów całego powiatu golubsko-dobrzyńskiego. Uczniowie z nauczycielami prezentowali swoje osiągnięcia i umiejętności w ramach szkolnych pracowni i kierunków kształcenia. Jednym z nich jest mechatronik.
Rynek pracy coraz większe zapotrzebowanie ma w tym kierunku, ponieważ większość firm, jakie powstaje, już jest zautomatyzowana i te systemy, taśmy automatyczne wymagają już fachowej obsługi właśnie ludzi po kierunku mechatronika. My kształcimy w tym kierunku uczniów. Właśnie pierwszy rocznik, czwarta klasa, już po prostu dobiega końca. Mieli ostatnie egzaminy kwalifikacyjne. Tu są uczniowie klasy drugiej, którzy montują właśnie taki układ mechatroniczny sterujący magazynem. I również tam jest, sensory, są, po prostu przedstawiają działanie sensorów, silnika ze sterowaniem obrotów z falownikiem. Po skończeniu tego kierunku można pracować w wielu gałęziach. W firmach, które właśnie mają taśmy produkcyjne nadzorowane przez sterowniki P L C, które trzeba nadzorować i które trzeba programować. Również mogą pracować jako monterzy elektrycy, ponieważ mają dość wysokie kwalifikacje, jeśli chodzi o tą, no, jeśli chodzi o elektryczność. Mogą również zajmować się naprawą sprzętu elektronicznego, bo również te kwalifikacje również posiadają, ponieważ mechatronika łączy w sobie te wszystkie właśnie dziedziny: elektronikę, elektrotechnikę i mechanikę. Również mogą pracować przy sprzęcie C N C, czyli obróbki numerycznej. Część uczniów z naszej szkoły właśnie był na takim kursie w Bydgoszczy, które po prostu firma B S B zasponsorowała i ten wyjazd i mają przeszkolenie właśnie z zakresu obsługi obrabiarek numerycznych.
Nasza firma objęła patronat w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego nad klasą technikum Zespołu Szkół w Kowalewie o specjalności technik mechatronik. Uczniowie z tej szkoły odbywają praktyki w naszym zakładzie. W ramach tej współpracy uczniowie i nauczyciele są wysyłani na specjalistyczne kursy oprogramowania, które w przyszłości pomogą im programować maszyny i urządzenia. Najzdolniejsi uczniowie nagradzani są stypendium pieniężnym. Jesteśmy nowoczesną firmą i priorytetem dla nas jest pomoc w kształceniu uczniów. Po odbyciu praktyk w naszym zakładzie pracy, na których uczniowie mają możliwość zaznajomie-, zaznajomienia się z teoretyczną i praktyczną zasadą działalności maszyn, myślę, że będzie dużo łatwiej im znaleźć zatrudnienie w zakładach podobnych do naszego lub stricte w naszym.
Kolejnym przykładem współpracy ze szkołą jest firma Plastika w Kowalewie Pomorskim, w której praktykę zdobywają uczniowie kierunku mechatronik. Ekopark w Lipnicy to kolejna firma na terenie powiatu, w której w ramach współpracy z Zespołem Szkół w Kowalewie uczniowie kierunku Technik Urządzeń i Systemów Energetyki Odnawialnej odbywają zajęcia praktyczne.
W związku z zapotrzebowaniem na nowych pracowników, którzy będą fachowo potrafili rozwiązywać zagadnienia techniczne, nasze przedsiębiorstwo podjęło współpracę z zespołem szkół w nadziei na to, iż umożliwiając praktyki te, takim uczniom, pozwolimy tutaj lokalnej społeczności ukształtować fachowych pracowników. W naszej ocenie rynek odnawialnych źródeł energii ma przed sobą wielką przyszłość. Wiąże się to z tym, iż technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej jest to zawód z dużą przeszłością. Z tego względu warto podjąć naukę na tym kierunku, ponieważ przyszli absolwenci mają przed sobą naprawdę dobrą przyszłość. Nie, nie trzeba wyjeżdżać za granicę, żeby znaleźć pracę. Tutaj wokół nas jest wystarczająco dużo pracy w tym zawodzie, perspektywy są naprawdę dobre i z całą odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że przyszli absolwenci znajdą na pewno pracę dość szybko tutaj na rynku lokalnym, a prawdopodobnie nawet w naszej firmie.
Jest to zawód, który ma ogromną przyszłość, ponieważ świat idzie w tym kierunku. Zasoby naturalne kończą się na świecie, więc trzeba szukać jakiegoś alternatywnego wyjścia. I nasza szkoła, Zespół Szkół w Kowalewie, wyszedł naprzeciw oczekiwaniom.
Tworząc taki kierunek, Technik Urządzeń Systemów Energetyki Odnawialnej. Zajmujemy się przede wszystkim odnawialnymi źródłami energii, czyli to jest energia pozyskana ze słońca, z wiatru, z wnętrza ziemi, z wody. Zamieniamy energię światła na prąd elektryczny. Mamy naprawdę bardzo, bardzo dobrze wyposażoną pracownię, która, w której to uczniowie nasi mogą realizować swoją podstawę programową, uczyć, kształcić i to, co tu przedstawiamy dzisiaj na stoisku, jest najlepszym tego dowodem.
W dobie rozwijającej się motoryzacji coraz większe zapotrzebowanie na rynku pracy jest na dobrych fachowców w dziedzinie mechaniki pojazdowej. Dla zainteresowanych tym zawodem szkoła w Kowalewie posiada warsztat samochodowy wyposażony w nowoczesne urządzenia do diagnostyki i napraw pojazdu, co można było zobaczyć podczas prezentacji w czasie zorganizowanego Dnia Techniki w Zespole Szkół w Kowalewie Pomorskim.
Mamy na dzień dzisiejszy nowoczesne, nowoczesną bazę w postaci chociażby geometrii firmy Beissbarth, niemieckiej, dokładnej, czterogłowicowej. Mamy również mnóstwo nowoczesnych narzędzi pomiarowych, które są niezbędne do wykonywania napraw. Na bieżąco cały czas poszerzamy swoją bazę materiałową. W chwili obecnej posiadamy auta do naprawy, czyli takie, na których uczniowie się uczą. Jest to Opel Tigra, Audi A cztery, na których uczniowie mogą rozbierać, ustawiać silniki, regulować. Tak na dobrą sprawę rozbieramy te samochody i składamy. One po rozebraniu, złożeniu muszą nadal spełniać wszystkie parametry, tak? Mamy nowoczesny analizator spalin firmy na przykład Olivier, gdzie możemy ustawiać i e, sprawdzać właśnie spaliny przy każdym tak naprawdę pojeździe, czy to będzie nowy, czy stary, czy też zabytkowy. Chłopacy też, mówię, no, że tak powiem, spełniają się poprzez naprawę takich aut nietypowych, chociażby takich, na którym siedzę, czyli taki bolid. Jest to e, pojazd skonstruowany, sprawny, tak naprawdę spełnia wszystkie wymogi, jakie są potrzebne, żeby go zarejestrować. Oczywiście no, rejestrować go nie będziemy, ale e, jest to zrobione wszystko zgodnie ze sztuką. Posiada silnik spalinowy, układ kierowniczy, zawieszenia, pasy bezpieczeństwa i całe oświetlenie. Jednym z ważnych urządzeń, jakie posiadamy, jest urządzenie e, diagnozujące firmy Bosch. Jest to urządzenie K T S sześćset siedemdziesiąt Bosch. No, takie, mówię, nowoczesne, za, za pomocą czy dzięki niemu możemy zdiagnozować każdy pojazd samochodowy, jaki się porusza po naszych drogach. Zawód mechanika jest zawodem bardzo rozwojowym, e, ponieważ e, niekoniecznie Trzeba pracować typowo na stanowisku mechanika, ale wszystkie, całe, cała branża pokrewna, czyli e, wszelakie hurtownie, e, stacje diagnostyczne, jest brak, jest brak mechaników na rynku. Nasi mechanicy, e, którzy tak naprawdę po kilkugodzinnym e, przeszkoleniu mogą być mechanikami maszyn przemysłowej, bo oni mają podstawowe informacje, podstawowe umiejętności, bo tak naprawdę jaka jest wielka różnica zdemontować łożysko z koła samochodowego, a z wału jakiejś potężnej maszyny e, przemysłowej. Więc te, to jest bardzo, bardzo cenne umiejętności i jestem przekonany, że uczniowie naszej szkoły mają. Zresztą widać to po tym, że koniec roku e, różnego rodzaju zakłady dzwonią i właśnie e, chcą zatrudnić naszych mechaników w swoich zakładach.
Kolejnym przykładem praktycznej nauki zawodu oprócz szkolnych warsztatów jest Zakład Mechaniki Pojazdów w Ostrowitem.
W obecnej chwili szkole uczni z zespołu szkół w Kowalewie Pomorskim, jak również z zespołu szkół numer dwa w Golubie Dobrzyniu. Zarówno uczniowie z jednej, jak i z drugiej szkoły są, wzbudzają zainteresowanie pracą, pytają często o coś, co im jest potrzebne w wykonywaniu praktyki. Cieszy mnie to bardzo, że chcą wiedzieć, chcą pogłębiać swoją wiedzę i że daje to efekt. Przygotowali w dwóch wersjach, nie? Wreszcie ten nowy przyszłości idealny, żeby nie było na napracowanie. W dobie dzisiejszego postępu technicznego warsztaty muszą być wyposażone w nowoczesny sprzęt i muszą też uczyć uczniów korzystania z tego sprzętu, inaczej naprawy samochodów są praktycznie niemożliwe. Trzeba mieć taki sprzęt, my taki sprzęt posiadamy i gwarantujemy uczniom pracę na nim i pewną, pełne uzyskanie pełnej wiedzy przy pomocy takiego sprzętu. Naprawa samochodu zawsze rozpoczyna się od diagnostyki i do tego jest potrzebny sprzęt. Praktyczną wiedzę zdobywają przy rzeczywistych naprawach, jakie odbywają się w warsztacie, teoria na specjalnych kursach i w jednostkach, szkołach macierzystych. Po zakończeniu trzydziestosześciomiesięcznego okresu nauki uczniowie przystępują do egzaminu czeladniczego, zdobywają dyplom pracownika wykwalifikowanego. Dzięki takiej współpracy ze szkołą można po trzech latach wypuścić, jakby powiedzieć, na rynek pracy pełnowartościowego pracownika. Mają też możliwość po, po zakończeniu okresu nauki znaleźć zatrudnienie w moim warsztacie.
Kelner i kucharz to kolejny atrakcyjny zawód na rynku pracy. Coraz częściej w tym zawodzie spełniają się nie tylko kobiety, ale także mężczyźni.
Kiszona w sosie własnym na modrej kapuście i teraz uwaga, sprzedam wam wszystkim patent, tak jak tu stoicie.
Zawód kucharza jest zawodem dzisiaj niezwykle popularnym, a jednocześnie pożytecznym. Można w tym zawodzie spełnić swoje marzenia, swoją pasję i można jednocześnie zarobić dobre pieniądze. Nasza szkoła kształci w zawodzie kucharza na poziomie szkoły średniej, a więc dokładnie w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych. Kształcimy w dwóch kwalifikacjach, T sześć na poziomie kucharz i T piętnaście na poziomie technik żywienia i usług gastronomicznych. Szkoła jest przygotowana do kształcenia w tym zawodzie, ponieważ mamy do tego przygotowany oddzielnie budynek wyposażony w profesjonalny sprzęt, który zresztą widać tutaj również na tych targach technicznych. Ten sprzęt to między innymi profesjonalne naleśnikarki, to piec konwekcyjno-parowy, to oczywiście gofrownice, to G N-y, to podgrzewacze. Trzeba przyjść i zobaczyć, jak kształcimy, jak sobie radzimy w przygotowywaniu do tego zawodu. A myślę, że chyba najlepiej odzwierciedlają wyniki egzaminów zawodowych, a także już praca, którą zdobywają nasi uczniowie. Nasi uczniowie autentycznie pracują w zawodzie. To jest chyba bardzo ważne.
Uczyłam się w zespole szkół imienia Lecha Wałęsy w zawodzie kucharz. Podczas nauki odbywałam tu praktyki. Dużo się też nauczyłam. Sądzę, że to mi się na pewno bardzo przyda i mam nadzieję, że nauczę się jeszcze więcej. Od roku jestem tutaj już pracownikiem, nie praktykantką. Wykonuję inne zadania, bardziej odpowiedzialne. Praca kucharza jest to praca z pasją. Ludzie, którzy gotują dla osób bliskich, znajomych, muszą to robić z uczuciem przede wszystkim. Muszą to kochać, lubić i sądzę, że polecam wszystkim taki zawód, którzy pragną tego robić, chociaż dla własnej przyjemności.
Bardzo ważna jest nauka w szkole, gdzie młodzież zdobywa wiedzę podstawową, gdzie wiedzą, jak czysto teoretycznie, jak używać niektórych sprzętów, urządzeń gastronomicznych, a u nas mogą to zobaczyć w rzeczywistości, jak to wygląda. My pracujemy właśnie na piecach, na urządzeniach konwekcyjno-parowych, na sprzęcie typowo gastronomicznym, gdzie młodzież może to zobaczyć. W szkole uczy się czystej teorii. U nas zdobywa tą wiedzę praktyczną, która jest najcenniejsza w dalszej pracy. Praca kucharza jest to zawód i praca kucharza jest to dla ludzi z pasją, którzy kochają gotować, kochają pichcić. Tutaj szkoła Że tak powiem, współpracujemy ze szkołą w, w Kowalewie, która podsyła nam młodzież. Młodzież właśnie tutaj jest wyselekcjonowana, która, która uwielbia gotować, która wykonuje nasze polecenie nie tylko czystą teorię w, w kuchni, w, w szkole, ale też muszą mieć dużą praktykę na, tutaj u nas w kuchni, na naszym ośrodku. Poprzez pracę w kuchni nie tylko mamy kontakt z gośćmi, gdzie przygotowujemy te dania ze szczególną pasją, uczuciem. Każde danie jest inne. My jesteśmy, my kucharze dzisiejszej doby jesteśmy artystami, gdzie malujemy, że tak powiem, potrawą na, na talerzach, na, na półmiskach, które serwujemy dla naszych gości. Dzięki tej pracy poznajemy ludzi ze świata kultury i, i, i nie tylko, gdzie, że tak powiem, przyjeżdżają tutaj do nas.
Uczniowie naszej szkoły y, mają możliwość korzystać z różnego typu pracowni. Jedną z takich pracowni jest pracownia hotelarska. Jest ona wyposażona w sposób bardzo nowoczesny. Hotelarstwo to jest tak naprawdę kilka stanowisk. W związku z czym mamy pracownię do obsługi konsumenta, czyli do pracy z gośćmi w restauracji, w różnego typu lokalach gastronomicznych. Mamy pracownię, która przypomina typową hotelową recepcję, w związku z czym uczniowie mogą uczyć się obsługi konsumenta, ale przy ladzie recepcyjnej. Mamy także bardzo nowoczesną salę konferencyjną, gdzie korzystamy z internetu, z programów komputerowych specjalistycznych, w związku z czym nasi uczniowie jakby są na bieżąco, aktualizują swoją wiedzę i jest ona dostosowana do tego, co obecnie dzieje się w typowych zakładach hotelarskich. W naszych pracowniach uczniowie uczą się tutaj na miejscu, ale oprócz tego wyjeżdżają także do zakładów pozaszkolnych, które przygotowują je do tego, aby w praktyce wykorzystywać umiejętności i zdobywać nowe doświadczenia w przyszłym zawodzie.
Współpracę z zespołem szkół imienia Lecha Wałęsy z Kowalewa Pomorskiego podjęliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku. Przyświecały nam tak naprawdę dwa cele do podjęcia tych działań. Pierwszy z nich to taki, że szkoła otwierała kierunki hotelarsko-gastronomiczne, kierunki, które tak naprawdę są bardzo zbieżne z naszą działalnością hotelarską. I chcieliśmy również wesprzeć szkołę naszym doświadczeniem.
Drugi cel, no to jest pozyskanie kadry pracowniczej. Zresztą do tej pory branża turystyczna jest rynkiem bardzo chłonnym dla osób wykształconej, wykształconych po linii hotelarsko-gastronomicznej i w ogóle branża turystyczna bardzo dobrze rokuje na przyszłość.
Masaż czekoladowy. Mhm. Prosiłabym, żeby przyszła Pani tak dziesięć minut prędzej, żeby się przygotować. Mhm.
W tej chwili zatrudniamy około siedemdziesięciu osób. No i nie ukrywam, że wśród tych osób są również absolwenci zespołu szkół z Kowalewa Pomorskiego. Także namawiam i zachęcam do do podejmowania kształcenia w tych kierunkach.
Te zajęcia praktyczne pozwalają nam nabyć wielu ciekawych umiejętności, które przydadzą się konkretnie w moim zawodzie.
Proszę. Dziękuję.
Kilka lat temu podjąłem decyzję, że chcę swoje życie skierować w stronę gastronomii. Zacząłem naukę w Zespole Szkół w Kowalewie Pomorskim. Szkoła ta dawała nam ogromne możliwości. Zaczynałem praktyki w Karbówku, potem miałem staż w osadzie w Głęboczku, a dzisiaj aktualnie znajduję się tutaj, czyli w Pałacu Romantycznym w Turznie, gdzie zdobywam dodatkowe doświadczenia, ale również rozwijam te, które zagwarantowała mi szkoła.